Na ten temat padało, ile osób walczyło o dobro szpitala, również tutaj na tej sesji. Więc ja chciałbym może parę słów zarządu. Mam może trochę większy wgląd w pewne dokumenty niż pan przewodniczący. Sytuacja wygląda tak, że do końca, do 26 listopada 2009 roku powiat średzki prowadził dwie jednostki: publiczny zakład opieki zdrowotnej, tak zwaną przychodnię specjalistyczną i szpital jako spółkę. I właśnie cała sprawa dotyczy byłego PZOZ-u, byłej przychodni, przy której była też Rada Społeczna, byli przedstawiciele gminy, był pan burmistrz, ja też byłem członkiem tej Rady Społecznej. No, czuję się troszeczkę tą sytuacją zażenowany, że pewne rzeczy nie były na tej Radzie przedstawiane. Teraz na koniec działalności PZOZ-u okazało się, że wyszła tam pewna strata, wynik finansowy ujemny. Jako zarząd dostaliśmy do zatwierdzenia sprawozdanie finansowe roczne. Zaczęliśmy się dopytywać, skąd ta strata. Pan prezes, czy były dyrektor, obecnie prezes NZOZ-u napisał, że strata wynikała wprost ze zmniejszenia przez fundusz kontraktu. Dopytywaliśmy się o to pana starosty, nie uzyskując tak naprawdę żadnej odpowiedzi, więc jako zarząd postanowiliśmy zwrócić się z zapytaniem do Narodowego Funduszu Zdrowia, dlaczego ten kontrakt został zmniejszony. I fundusz, tak jak Państwu pan przewodniczący przed chwilą odczytał, wprost napisał, kto wnioskował o zmniejszenie tego funduszu i dokąd trafiły te pieniądze. No ja rozumiem, że starosta może, czy ma nawet obowiązek wspierać prywatne jednostki działające na terenie, ale uważam, że nie powinno się to odbywać na niekorzyść kosztem własnej jednostki, która prowadzi tak naprawdę konkurencyjną działalność. Drugą sprawą jest to, że o całej sytuacji powinien wiedzieć i wyrazić zgodę dyrektor jednostki, który odpowiada za kontrakt. Z tego, co dowiedzieliśmy się w Narodowym Funduszu Zdrowia, takiej zgody dyrektora jednostki nie było. Tylko były spotkania, w których uczestniczył pan starosta jako organ założycielski, nikogo o tym nie informował. Stąd cała sytuacja i wniosek po prostu jako grupa radnych utraciliśmy zaufanie do pana starosty. Nie popieramy tych działań, nie chcemy się pod tym podpisać. I to chyba jest tak w skrócie wszystko. Jeśli są jakieś pytania, ja mogę oczywiście, postaram się odpowiedzieć, na ile będę potrafił.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę pan radny Oka.